Halo, halo, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Zetrik i po raz kolejny nadaję do was z afrykańskich odmętów Mazowsza. Temperatura u nas jest tak gorąca jak nowinki ze świata MMORPG-ów, dlatego zapraszam was na seans. Blizzard poinformował, że w ten weekend World of Warcraft Classic udostępni swoim testerom nowy Battleground. 14 czerwca otworzą się wrota prowadzące do Alterac Valley. Warto zaznaczyć, że Alterac Valley pojawi się na specjalnym serwerze testowym Field of Strife, na którym będziemy mogli utworzyć postacie na 58 poziomie właśnie w celach testowych. Wszystkie inne światy w tym momencie zostaną wyłączone, aby nie przeszkadzać oraz zachęcić do testów. Postacie stworzone na Field of Strife będą miały odpowiedni ekwipunek, trochę złota, wierzchowca oraz dostęp do trenerów klasowych. Niemniej nie będzie można nimi expić. Zamiast tego Blizzard zachęca do odwiedzania Battlemasterów w swoich miastach oraz zapisywania się do kolejki do Alterac Valley. Battleground dostępny będzie do poniedziałku. Anthem ma przed sobą świetlaną przyszłość. Tak przynajmniej twierdzi Ben Irving, lead producer w BioWare, który został przepytany na E3 2019 w sprawie gry i jej problemów, o których każdy chyba słyszał. Nauczyliśmy się wiele przez ostatnie miesiące. Nieważne, co my myślimy, ważne, co myślą gracze. Słuchamy ich feedbacku i staramy się zrobić potem to, co najlepsze. Fani niestety nie podzielają entuzjazmu pracownika BioWare. Film z wywiadem zebrał dużo więcej łapek w dół niż w górę, co wyraźnie wskazuje na niezadowolenie użytkowników. Ale kto wie, może to jeszcze nie czas, żeby skreślać Anthem. Jeśli tak krytykowany Fallout 76 wychodzi powoli na prostą, to dlaczego nie miałoby się udać z dziełem BioWare? Poczekamy, zobaczymy. Czerwiec to miesiąc wielkich liczb. Co rusz jakiś deweloper odpowiedzialny za grę sieciową informuje nas o ilości zarejestrowanych graczy w swojej produkcji. Szkoda tylko, że oszczędzają nam danych dotyczących aktywnej bazy, ale na bezrybiu i rak ryba. Tym razem ekipa Rare podaje, że dzięki Anniversary Update do Sea of Thieves przypłynęła prawdziwa ławica graczy. Słowo ławica nie zostało użyte tutaj przypadkowo, bowiem nie wiemy, czy Sea of Thieves utrzyma tak dużą społeczność przy sobie. Rare podaje bowiem, że od końca kwietnia ich produkcja przyciągnęła 2 miliony nowych graczy, przy czym łącznie od startu w 2018 tytuł sprawdziło ponad 8 miliona osób. Warto tutaj zaznaczyć, że nie każdy grający Sea of Thieves kupił. Produkcja dostępna jest bowiem w usłudze Xbox Game Pass i to od samego początku. Nie zmienia to jednak faktu, że ludzie grają Sea of Thieves, chociaż równocześnie narzekają. Podczas gdy my z wypiekami na twarzy oczekujemy jakichś informacji o anglojęzycznej wersji Lost Ark Online, to Koreańczycy szykują się do największego update'u w historii gry. Już w następnym tygodniu do Lost Ark zawita The Great Pioneer, który wprowadzi nowy krasnoludzki kontynent z nowymi podziemnymi mapami.
Co jeszcze? Nowe miasto, nowe dungeony, nowe open world bossy, nowe przedmioty, nowe zadania, nowy raid. Mam wymieniać dalej? Wątpię, czy coś to zmieni. Większość z was nigdy nie wypróbuje koreańskiego Lost Ark Online. Za dużo zachodu, za dużo kombinowania. Z wczorajszą aktualizacją do Black Desert Online zawitały Sky Balloons, czyli po prostu balony powietrzne, które zabierają na pokład dwie osoby i które pozwalają podróżować pomiędzy głównymi miastami w grze. Wystarczy odwiedzić odpowiedniego NPC i kupić od niego bilet. Głupotka, która niczego wielkiego nie wnosi do rozgrywki? Być może tak, co nie zmienia faktu, że podziwianie z góry najpiękniejszego MMO na świecie, poza takiego uznaje się Black Deserta, będzie należeć do niesamowitych doznań. Balony to dużo przyjemniejszy środek lokomocji niż grzbiet wierzchowca. I to już wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Jak zawsze mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, łapka w górę, komentarz na dole i subujcie kanał, najlepiej z dzwonkiem, żeby być na bieżąco. Trzymajcie się.